I oczywiście siemanko widzowie, z tej strony Kebus. Pamiętacie naklejkę Imperial? To zaraz pokażę wam, co się dzieje, co się z nią stało. No i zapraszam do oglądania, zapraszam was oczywiście na stronę SkinsMonkey, gdzie swoje skiny wymienicie i tutaj z moim kodem, czyli z, kod, z kodzikiem Kebus, odbieracie bonus darmowy pięć dolków przy tradzie powyżej stu dolarów oraz bonus do samego depozytu, do wpłaty trzydzieści pięć procent, także naprawdę spore bonusy, polecam sobie skorzystać, bo są całkiem spoko. Jeżeli chcielibyście swoje skiny wymienić, to wpadnijcie na stronkę, a link do strony znajdziecie w opisie. Także korzystajcie, a my przechodzimy do Imperial Esports. Dlatego, że pół, sto dwadzieścia złotych, jeżeli chodzi o buy ordery sto osiemnaście pięćdziesiąt cztery, także naprawdę duże liczby. Duże liczby, wykres wygląda tak i powoli e, przebija to już pik, który był. Bo pik był na sto dziesięć złotych, więc w sumie nie powoli przebija, tylko już przebił. E, no i pragnę, że tak powiem, to zauważyć. Zerkniemy sobie jeszcze na wersję nieholograficzną, bo jak wiemy, na holosy jest chyba największy hype, jeżeli chodzi o te naklejki właśnie od Antwerpu, w sumie od Sztokholmu już. E, także zerknijmy sobie jeszcze okiem, jak to wygląda na zwykłych naklejkach. I to jest to, o czym mówię, że naklejki... E, czekajcie, dobra. Sports. E, no Jezu, Steam, proszę. Że naklejki właśnie tego rodzaju lubią sobie czasami podrożyć. E, dobra, czekajcie, czekajcie. Okej. Dobra, i teraz wam zaraz powiem dlaczego. Tutaj też mamy jakieś wzrosty, bardzo fajnie. Pyk, Liquipedia. I teraz tak, na pewno pamiętacie, jak mówiłem o Furii, e, jak mówiłem generalnie o tym, że no Furia sobie może podrożeć, bo coś tam, coś tam, ale wspominałem o jednym bardzo ważnym argumencie, czyli o tym, że są to drużyny brazylijskie. Drużyny brazylijskie są bardzo mocno hypowane i mają silne community, takie zżyte community, które rzeczywiście te naklejki kupuje. E, więc to jest coś, co na pewno wyróżnia, jeżeli chodzi o, o kraj, Brazylię, akurat w C S-ie. No i dodatkowo tutaj tendencje day and night, na przykład na Fallenie, które były, e, no to są takie rzeczy, na które warto zwracać uwagę. Dlatego dalej jestem zdania, że warto inwestować w drużyny brazylijskie, bo po prostu one, no nie chcę używać słowa pewniak, tak jak już mówiłem, ale bardzo często po prostu wzrastają w cenie i są dosyć pewnymi inwestycjami. Także to na tyle, dajcie, przemyślcie to sobie e, i co, to na tyle, trzymajcie się, yo!